24 pytania. Rozmowa poranka.
Poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a właściwie europoseł Bogusław Liberadzki państwa i moim gościem. Dzień dobry, panie pośle, dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa serdecznie i właściwie to już teraz poseł Nowej Lewicy, bo mamy Nową Lewicę zarejestrowaną.
Czyli co, pan jest tym meblem, który dał się przesunąć?
Nie, to nie, ja nie byłem przesuwany przez nikogo, ja wiem, do czego pan nawiązuje.
No jak to nie?
Po prostu jest to proces integracji dwóch partii i rzecz jest naturalna, odbyły się stosowne konwencje, podjęto stosowne decyzje. Opóźnienie rejestrowe wyniknęło częściowo z powodu zaskarżenia, częściowo z powodu pandemii. Teraz zastanawiamy się, jak zorganizować kongres. Czy może się kongres odbyć w realu, czy będzie musiał się odbyć online.
W realu to odradzam, panie pośle, przynajmniej nie w tym momencie, to nie jest dobry czas.
No, że teraz na pewno w najbliższych miesiącach nie.
Chociaż z drugiej strony, panie profesorze, SLD ma doświadczenie, bo jak jeden zarząd sobie zwołaliście, to wtedy bodajże 12 dostało, <clears throat> zakaziło się koronawirusem.
No być może online. Więc nie musi mnie pan zniechęcać do udziału bezpośredniego w tym posiedzeniu zarządu. Też nie uczestniczyłem, motywowany obawami. <clears throat> No i niestety miałem rację.
No i dobrze pan profesor zrobił.
Dziękuję bardzo za miłe słowa, panie redaktorze, w piątek o świcie.
Wracam do Leszka Millera. No, to jest człowiek legenda. On ma staż partyjny dłuższy aniżeli pan profesor. To nie chodzi o to, żeby wyliczać, ale pan profesor związał się z lewicą różnie nazywaną w latach 70., a Leszek Miller już chyba w 69 roku. To kopy czasu, ponad 50 lat.
No to jest życiorys. No, życiorys się ma z sobą i to była droga, którą przeszedł Leszek Miller, droga daleko posuniętej ewolucji w słusznym kierunku. Zresztą bardzo sprawnie i dokonał wielu ważnych rzeczy w kraju.
Anna Maria Żukowska mówi o tym, że, cytuję, to jest za Polską Agencją Prasową, nasze drogi rozeszły się już dawno, nie reprezentował linii partii, funkcjonował jako byt osobny. Lewica po Millerze nie płacze. No, jakim był osobnym bytem Leszek Miller? I co to za drogi, które się rozeszły? No, w końcu reprezentował lewicę, startując z wspólnych list Koalicji Europejskiej, czyli Platformy Nowoczesnej, PSL-u, no i właśnie przywołanej Lewicy.
No i potem właśnie zdarzyło się to rozejście, czyli kwestia po prostu respektowania postanowień ciał statutowych wtedy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, teraz Nowej Lewicy.
No to przepraszam, tu wejdę w zdanie. No właśnie Leszek Miller twierdzi, że te ciała statutowe nie są żadnymi ciałami statutowymi, bo już dawno powinien być kongres, już dawno powinien być wybrany nowy zarząd, a jak go nie było, tak go nie ma i Włodzimierz Czarzasty jest niejako uzurpatorem.
Widzi pan, to nie jest pierwszy przypadek w naszej polityce, że ktoś coś kwestionuje i sądy już się wypowiadały w przypadku innej partii. Także tutaj nie wchodziliśmy w drogę sądową.
Ma pan na myśli Porozumienie czy coś innego?
Porozumienie na przykład, tak żebyśmy byli, bo ludzie mają krótką pamięć, jest taki natłok wydarzeń, że już nie szukajmy dalej, tylko rozważajmy.
Mhm. No to stąd nasza rola, żeby przypominać.
A zwłaszcza, że pan redaktor pod tym względem jest bardzo dobry, zawsze pan jest przygotowany, że tak powiem, faktograficznie i to jest pana zasługa.
No to miło, jest 1 do 1. Dobre słowo za dobre słowo padły. To co dalej z Leszkiem Millerem, co dalej pytam o kolejnych eurodeputowanych, o Włodzimierza Cimoszewicza chociażby i pytam też o profesora Belkę. Czy oni zostają w Nowej Lewicy, czy oni też na wzór Leszka Millera powiedzą nie, nie, no nie po drodze nam.
Złożyli deklarację, że nie będą uczestniczyć w Parlamencie Europejskim w delegacji narodowej Nowej Lewicy.
A, to tutaj naszym słuchaczom od razu należy się komunikat, ponieważ miało być tak, że mieliście być jednym klubem. Między innymi eurodeputowany Kohut ku temu zmierzał i Marek Balt. No a finalnie okazało się, że ta wasza delegacja została uszczuplona o 3 członków. No właśnie byłych premierów.
Tak, no i wybrali swoją własną drogę. Tylko panie redaktorze, tak naprawdę i tu w Brukseli, ale i w Warszawie mamy dwie sprawy dużo ważniejsze. To jest pandemia jako pierwsza rzecz i druga to oczywiście Krajowy Plan Odbudowy, bo to jest rzecz kluczowo ważna, a pozostałe tak naprawdę na dobrą sprawę, kogo to interesuje w społeczeństwie, czy trzej panowie chcą być razem, czy trzej panowie chcą być osobno.
I praworządność w Polsce. No ale to jest historia, panie profesorze. No zapomnieć o historii, zapomnieć o legendzie, zapomnieć o żywym micie. No nie godzi się.
Ale tu nikt nie chce chyba zapomnieć, zresztą oni nie pozwolą sobie zapomnieć. Poczekajmy, niech historycy to spisują, opisują. Natomiast naszą powinnością jest odpowiadać na wyzwania dnia dzisiejszego.
No i odpowiadacie w taki, a nie inny sposób. Słyszałem, że Fundusz Odbudowy jest zagrożony, jeśli chodzi o polski parlament, bo i Lewica zaczyna się wahać, chociaż trzeba przyznać, że Włodzimierz Czarzasty i jego formacja, czyli ta nowa Lewica, są i tak, i tak najbardziej stabilni, jeśli chodzi o poparcie tego Funduszu Odbudowy. Ale Platforma, która namawiała premiera Mateusza Morawieckiego do tego, żeby brał wszystko jak leci, niczego nie negował, nic nie konsultował, żadnych warunków nie stawiał, tylko brał w ciemno. Do tego PSL, no dzisiaj mówią, no nie, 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 my to tego Funduszu Odbudowy tak za bardzo nie będziemy popierać.
Otóż powinniśmy rozróżnić kilka rzeczy, bo zrobił nam się lekki galimatias. Pierwsze, mówi się, że trzeba ratyfikować w Parlamencie Europejskim w drodze uchwały Krajowy Plan Odbudowy. Otóż nie potrzeba. Krajowy Plan Odbudowy musi zaakceptować Komisja Europejska. A Fundusz Odbudowy, jako te rozwiązanie, które wychodzi poza <clears throat> rozwiązania traktatowe z traktatu lizbońskiego powinien być, czy musi być ratyfikowany przez parlamenty wszystkich państw członkowskich. Przynajmniej przez te państwa członkowskie, które chcą w ten fundusz wstąpić.
I bardzo dziękuję, panie profesorze, za to, że pan to ładnie tak wyłuskał. No, zrobiła to między innymi Hanna Gill-Piątek, która jest w tej chwili w ruchu Szymona Hołowni Polska 2050 Szymona Hołowni. I właśnie też poczyniła z tego zarzut w stronę chociażby Platformy czy PSL-u, że im się całkowicie programy poplątały i nie wiedzą za bardzo, co oni chcą wetować, nad czym chcą deliberować.
No i wobec tego cieszę się, że nie jestem jedynym i dlatego też Lewica będzie popierać, taka jest stan polityczny na dzisiaj, ratyfikację Funduszu Odbudowy przez polski Sejm. Bo to jest warunek sine qua non. Tu nie ma się co kłócić o pieniądze, czy weźmiemy, nie weźmiemy, poprzemy PiS. Jeżeli nie zaakceptujemy, nie ratyfikujemy Funduszu Odbudowy, to znaczy, że powiemy Polakom, postawiliśmy tamę dla przypływu 58 miliardów euro do Polski. Inne państwa być może skorzystają, Polska nie skorzysta. Dlaczego? Bo chcieliśmy zrobić na złość Prawu i Sprawiedliwości. Otóż nie. Wystarczy, że my mamy duży konflikt wewnątrz Zjednoczonej Prawicy, gdzie Solidarna Polska kwestionuje, ale to ma inne motywy. Natomiast my cały czas jawimy się po pierwsze jako opozycją konstruktywną, opozycją twórczą i odpowiedzialną, czyli chcemy, żeby ta
Ale to pan profesor od razu doprecyzuje, my to znaczy kto?
Klub Lewicy i Nowa Lewica, a wcześniej SLD, taka była tradycja deklaracji.
A, no to w porządku. Czyli co, taki wniosek mogę wysnuć w tej chwili, że Platforma i PSL dążą do polexitu, który wcześniej próbowali w usta Prawa i Sprawiedliwości wcisnąć?
Nie, myślę, że na pewno do tego nie dążą, natomiast dążą do...
No, jeżeli nie przyjmiemy tego, co jest, to generalnie uwalimy cały budżet i całe filary Unii Europejskiej.
O, czy uwalimy, to nie jest takie pewne. Jest takie zagrożenie, ale pamiętajmy, że jest taka furtka, padły deklaracje, że jeżeli któreś z państw nie dołączy, to inne państwa będą także mogły rozważać utworzenie tego funduszu, ale w ograniczonym składzie państw członkowskich. Także możemy się znaleźć po prostu w tym trzeciej prędkości Unii Europejskiej.
Panie profesorze, no nie, no nawet przez myśl by mi nie przeszło, że Platforma i PSL do tego dążą.
Ja mówię w trzeciej, bo jesteśmy poza Unią. Ja też myślę, że do tego nie dążą, tylko
No to w takim razie do czego dążą, bo nie rozumiem.
to już proszę pytać Platformy i PSL, do czego dążą.
Nie, nie, ale pan profesor i pańskie doświadczenie, dlatego pana profesora o to pytam.
Nie, nie sądzę, że do tego dążą, natomiast ja za Lewicę
No to do czego dążą? Do destrukcji, do destabilizacji?
Za lewicę tłumaczyć, wyjaśniam to bardzo jasno i bez tłumaczenia się za lewicę, bo nie potrzeba się tłumaczyć, tylko wyjaśniam. My chcemy ratyfikacji Funduszu Odbudowy i na tej podstawie możemy mieć wynegocjowaną i zaakceptowaną przez Komisję Europejską Krajowy Plan Odbudowy. Pamiętajmy, że będzie jeszcze jedna rafa, mianowicie powiązanie środków finansowych z zasadą praworządności, a to jeszcze będzie wciąż przed nami problem.
No tak, i teraz na przykład jeżeli ktoś będzie mówił, że Polska nie jest strefą wolności LGBT plus QI, to w takim razie będą nam zabierane pieniądze, bo to nie będzie praworządne, tak?
Zdaje się, że trzeba trzymać się rozporządzenia i tutaj nie szedłbym za daleko.
No to nie jest rozporządzenie, to była tylko i wyłącznie rezolucja, szczęśliwie albo nieszczęśliwie.
Rozporządzenie mówi, no dlatego nie szedłbym za daleko. Rozporządzenie, które jest związane z Funduszem Odbudowy, określa dokładnie, na czym ma polegać praworządność, kiedy nie ma praworządności i w jaki sposób są powiązane finanse z praworządnością.
Panie profesorze, ale tutaj warto też przypomnieć, że szczęśliwie jakby nie było na przestrzeni tych lat, to europejski system kontroli właśnie tej praworządności, jeśli chodzi o wydawanie każdego jednego eurocenta, który zwie się bodajże OLAF, jeżeli mnie pamięć nie myli, to ani razu nic nie zostało zakwestionowane w przypadku Polski.
Natomiast LBTQ i tak dalej to nie jest. Otóż ten system nadzoru to jest przede wszystkim Komisja Kontroli Budżetowej w Parlamencie Europejskim i Europejski Trybunał Obrachunkowy. W Komisji Kontroli w Parlamencie Europejskim spędziłem dotychczas lat 16, jest to rok 17. Więc OLAF nie podnosi i Polska na tym tle wygląda z punktu widzenia wykorzystania środków po prostu zupełnie przyzwoicie. Natomiast my mówimy tutaj o wieloletnich ramach finansowych. Są trzy budżety europejskie, wieloletnie ramy finansowe, blisko 100 miliardów euro. To jest to, co znamy. To będą trzecie wieloletnie ramy finansowe dotyczące Polski. Fundusz Odbudowy, rzecz zupełnie nowa, nie ujęta w traktacie lizbońskim. I tutaj mówimy o zastosowaniu zasady praworządności.
No tak, a wszystko jak wiadomo poza traktatami nie ma mocy prawnej, panie profesorze.
I trzeci fundusz, jeszcze Fundusz Sprawiedliwej Transformacji Energetycznej. Słucham?
A wszystko, co jest poza traktatami, no nie ma żadnej możliwości wiążącej prawnej.
Jeżeli jest przyjęte i będzie ratyfikowany fundusz, to przez państwa członkowskie, to ma moc prawną. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli się umówiliśmy co do praworządności jako kryterium w imię ochrony wartości, to też ma moc prawną.
Panie profesorze, to jeszcze na koniec.
I Trybunał Sprawiedliwości, przepraszam, panie redaktorze, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyda oświadczenie, orzeczenie w tej sprawie, czyli praktycznie wyrok.
Pan nam przypomni o... Mhm.
I tak, jak wydał wyrok w sprawie hipermarketów korzystny dla Polski, to mówimy bardzo dobry trybunał.
No poczekajmy, ten wyrok nowy też będziemy musieli uznać.
No ale to pójdźmy krok dalej, panie profesorze, no bo skoro już mówimy o podatku od tych galerii handlowych i od hipermarketów, to pójdźmy krok dalej i powiedzmy, że ten sam Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że opłata reklamowa na Węgrzech jest również zgodna z prawem. Nie bójmy się tego, mówmy wprost.
Ale kto powiedział? Ja na razie mówimy o Polsce. I co do tego drugiego też, tak?
No tak właśnie, a kiedy Polska podnosi postulat, żeby wprowadzić taką opłatę od reklam, no to słyszymy, że to jest pogwałcenie zasad Unii Europejskiej, pogwałcenie wolności słowa, etc., etc. A Europejski Trybunał Sprawiedliwości mówi wprost, zgodne z prawem.
No i teraz niech prawnicy powiedzą, jaka była specyfika wniosku węgierskiego. Czy to jest tożsame z wnioskiem polskim? I czekajmy na orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości. Tylko jedna prośba, powtarzam. Respektujmy orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości.
Tak samo jak Niemcy.
Ale to była inna i zupełnie innej sprawy dotyczyły Niemcy.
<laughs> Niemcy nie respektują.
Nie, to innej sprawy.
Francuzi zdaje się też nie respektują.
Nie, to my mówimy o sprawach ustrojowych. A w przypadku Niemiec nie była to sprawa ustrojowa.
No tak, teraz sobie przypominam, Niemcy przecież zrobili inny numer i zwrócili się do swojego Trybunału, żeby orzekł, które prawo jest ważniejsze. Czy prawo europejskie, czy prawo niemieckie. Dziwnym trafem wyszło, że jednak niemieckie.
W tym akurat konkretnym obszarze, i to jest pierwsze. Dwa, Trybunał Sprawiedliwości niemiecki z Karlsruhe nie jest kwestionowany co do sposobu powołania, a Polski Trybunał Konstytucyjny jest kwestionowany.
Mimo tego, że tam również przez polityków nominanci zasiadają.
Także tutaj jest bardziej skomplikowana sytuacja.
No tak. No. Znaczy, ja bym nie komplikował, upraszczałbym maksymalnie i szukał podobieństwa, nie różnic, bo różnic właściwie nie ma żadnych i tam były polityk nagle zostaje sędzią i nikomu to nie staje na przeszkodzie.
Panie redaktorze, upraszczajmy. Jeżeli jest wyrok,
No nie, no w porządku.
dobrze, upraszczajmy. Jeżeli jest wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, przyjmujemy, niezależnie czy jest dla Polski korzystny, czy pozytywny, oczekiwany przez rząd, czy nieoczekiwany.
Panie profesorze, naszej rozmowie przysłuchuje się już pan profesor Mieczysław Ryba z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Dobrze, i będzie sprawa prosta.
To jeszcze na koniec, ponieważ pan wspomniał o tych wartościach Unii Europejskiej. Gdyby pan był uprzejmy przypomnieć, jakie to wartości.
Przede wszystkim prawa podstawowe, po drugie solidarność,
No to nie przyjęliśmy chociażby pensji podstawowej, prawda?
co znaczy nie przyjęliśmy.
No a nie przyjęliśmy tego minimum europejskiego. To o jakich prawach podstawowych my mówimy?
Pracujemy wciąż nad tym i to jest zróżnicowana sprawa, bo to nie...
A pracujemy, ale nie wypracowaliśmy nic.
Czekaj, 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 nie tak szybko, bo w tym momencie to się okaże, że to jest, tak powiem, autowywiad pana redaktora z sobą.
Nie, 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 panie profesorze, no gdzież tam? Nawet bym nie śmiał.
Komisarz, no właśnie, komisarz Schmidt przedłożył. Jest dalej doprecyzowanie, co znaczy płaca minimalna. Zupełnie co innego jest płaca minimalna w Luksemburgu, zupełnie inna płaca minimalna w Bułgarii.
Polska jest gdzieś tam bliżej trochę Bułgarii niż Luksemburga, więc chodzi o mechanizm. I to było zresztą stanowisko mojej grupy politycznej w Parlamencie Europejskim, że taki mechanizm i sposób tworzenia płacy minimalnej powinien być dla Unii Europejskiej określony. I prace cały czas trwają nad tym. To jest dopiero drugi rok pracy tej komisji.
No, w porównaniu z tym czasem, który już spędziliśmy w Unii Europejskiej, oczywiście to był czas szczęśliwy, no to rzeczywiście prace posuwają się niezwykle szybko.
Jeżeli...
Profesor Bogusław Liberadzki, dobrego dnia życzę, panie profesorze. I to nie był samowywiad, żeby nikt nie miał wątpliwości.
Pozdrawiam przede wszystkim.
Dobrego dnia, do zobaczenia. Pan